Trzaski podczas ściszania, słaby sygnał z gitary, odkręcający się dookoła potencjometr, tak jest. Czas na jego wymianę. Najczęściej używamy potencjometrów do zmiany głośności gitary oraz do regulacji tonów. W pierwszym przypadku nie będziemy potrzebować dodatkowych elementów elektronicznych. W drugim potrzebny będzie kondensator. Można go przełożyć ze starego potencjometra. Całą operację rozpoczynamy od zdjęcia nakładek na potencjometry. Czasami trzeba odkręcić śrubkę je przytrzymujące. Czasami wystarczy tylko pociągnąć. Pamiętajcie, żeby robić to ostrożnie i z wyczuciem. Możliwe, że będziecie musieli użyć więcej siły, ale zawsze ściągajcie nakładkę pionowo w górę. Szczególnie warto zwrócić na to uwagę przy potencjometrach typu push-pull. Następnie odkręcamy płytkę cavity i sprawdzamy, który potencjometr chcemy wymienić. Zapamiętujemy lub zapisujemy sobie, gdzie, jakie przewody były przylutowane. Można po prostu zrobić zdjęcie. Następnie odlutowujemy wszystko od potencjometra. Odkręcamy nakrętkę, ściągamy ją wraz z podkładką i wyciągamy potencjometr. Jeżeli jest to potencjometr głośności, w jego zamienniku musimy dolutować nóżkę z prawej strony do obudowy. Jeżeli jest to potencjometr odpowiadający za tony, musimy połączyć środkową nóżkę z obudową za pomocą kondensatora. Są to najczęściej spotykane kombinacje układów. Jednak w waszej gitarze może być inaczej, ale jeśli nie chcecie nic zmieniać, zostawcie wszystko tak, jak było. Następnie musimy zrobić wszystko od końca. Włożyć potencjometr do cavity, przykręcić go, przylutować wszystkie przewody i założyć nakładkę. Jeśli będziecie mieli problem z polutowaniem swojego układu, na ratunek na pewno przyjdzie Wam spis praktycznie wszystkich układów od Seymour Duncan. Nie tylko najbardziej standardowe opcje, ale również z użyciem potencjometrów push-pull czy przełączników. Możecie też napisać do nas, na pewno pomożemy. Wybierając potencjometr na wymianę, musicie pamiętać, aby dobrać go pod względem wielkości, długości gwintu oraz impedancji. Najczęściej używane impedancje to 25 kOhm dla przetworników aktywnych, 250 kOhm dla singli oraz 500 kOhm dla humbuckerów. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że wymiana potencjometra nie sprawi Wam już więcej żadnych problemów. Jeśli będziecie szukać nowego, na pewno znajdziecie go w sklepie guitarproject.pl.